Siemano, losujemy normalnie garnek bigosu, let's go to the moon. Wygrywa Kowal F Y dziewięć Y V. Popcorn nie można oglądać, no i weź sobie jeszcze opierdol kurwa bigosa ze świąt, będzie zajebiście. Pozdro sześćset, zgłaszaj się na e-mail i wygrałeś piętnaście złotych, a my lecimy z tym chujowo zajebistym filmem. Uuu. Siemano widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony, witam was w nowym roku, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czy ty, ty gościu, czujesz to? Czujesz to, gościu? Napiszcie, w którym roku się urodziliście. Będziemy pisać w komentarzu, jestem ciekawy yy, i, i ile już lat przeżyliście na tej planecie Bożej. Od tego, co go do, a my lecimy dzisiaj z kolejnym filmie, filmem dosyć ciekawym, bo dzisiaj od pięćdziesięciu jeden złotych sobie spróbujemy zrobić naprawdę coś fajnego. Myślę, że jakąś dobrą kosę, ewentualnie coś pysznego. Zobaczymy, jak nowy rok dzisiaj nam pokaże, ale na początku chcę was zaprosić na konkurs, który jest nadal aktywny. Jeden konkurs mamy już zakończony, zakończony na Training cztery. Myślę, że możemy dorzucić wam kolejny konkursik. Zobaczymy, czy, czy damy radę coś tutaj pyknąć, ale to może zdobą-, zdobędziemy jakąś fajną nagrodę i zrobimy wam kolejny kurna bela konkursik. Na razie ma-, macie konkurs na koskę, mamy dwunastu uczestników, on się może zakończyć w każdym momencie, także wbijajcie z kodem xtony, dostajecie bonus dziesięć procent ładowania i dodatkowo właśnie macie konkurs, jeżeli wpłacicie powyżej dwudziestu złotych, macie też bonus właśnie dwadzieścia procent bonusu do końca, e, do trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc wbijajcie, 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 bo są same kurda fajne rzeczy. Dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Myślę, że lecimy sobie z jakimś kurde case batelkiem. Case batelek będzie robiony, gościu, i tak dalej, i tak dalej. Yy, Tony standardowo, ston-, Tony standardowo opowiadasz fil-, opierdalał się z filmami, ale to już chyba jesteście do tego przyzwyczajeni. Powiem wam szczerze, że ja, ja nie wiem, co się ze mną dzieje, tak? I don't know, man. I don't fucking know, man. Dobra, myślę, że na U S P K S A sobie zrobimy. Lecimy na dwie osoby tym razem. Zobaczymy, jak ta bitwa nam tutaj odda. Zobaczymy, czy ktoś dołączy do potężnej bitwy do Tony'ego, naganiacza pysznego. Eee, i, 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 i zobaczymy, jak to, jak to kiurna wygląda. Jak to kiurna wygląda. Dobra, dodajmy sobie bota. Bot, y, Bati. No i opieprzą się z tymi filmami. Mam nadzieję, że w nowym roku będzie trochę lepiej, ale myślę, że tam i tak jest git, gościu. Co to jest? Chłopie, dałeś mi U S P K takiego biednego, ale smutek. Smutek i żal. No niestety nie udało się. Zobaczmy, czy tutaj jacyś ludzie mają tutaj no talone. No droga bitwa troszkę, troszkę droga bitwa jak na dzisiejszy film dla nas. Więc musimy sobie sami tutaj tworzyć bitewki dzisiaj. E, zróbmy sobie tak może. Mo-, może sobie wybierzmy tak. Glowing Fish, nigdy nie otwierałem tej skrzynki. No trzy osoby, underdog, pyk. I dodajemy, potestujemy, potestujemy, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Haha, od tego, co do...
E, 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 przegraliśmy. Jakoś mało emocjonujące to było, co? Byku. Na razie przegrywamy z tymi jebanymi botami w dupę. Muszę się odpalić zaraz, bo już nie wytrzymię, kurwa. Te boty pierdolone jakieś, kurwa. Wyjebane bongo. E, nie wiem, co jest z tymi botami, ale są dużo, są dużo jakieś, kurwa, mocniejsze niż, niż indziej. Dobra, Hellfire. Lecimy. Klasyczna. dwa osiemdziesiąt. Let's go. Jak teraz, kurwa, przepierdolę z tymi jebanymi botami, to ich rozjebię. Pojadę tam do nich e, i ich rozkurwię, nie? Na rejon. No w końcu. Ale co to znaleźć mi trzy złote, kurwa? osiemnaście groszy sobie zarobiłem na bitewce na trzy osoby. Pierdolnięty jesteś, chłopie. Rozkurwię cię zaraz, frajerze bity. Ja pierdolę. Dobra, widzu. Nic się nie bój. Nic się, kurde, nie bój. W ogóle to wstałem dopiero, mówię. Kurwa, Tony nagra filma dla was jakiegoś pysznego, masnego, dymiego, nie? Wiesz, o co chodzi, mordo? Wiesz, o co chodzi, mordo? Dobra, Desert Eagle za szósteczkę. Cztery osoby, tryb Classicos. Lecimy z kurwami. Bang. Dawaj, kurwa, bitwę. Dawaj, kurwa, bitwę. Nawet ścięła się bitwa. Dawaj, kurwa, bitwę. Napierdalamy, napierdalamy. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Mamy to, mamy to, mamy to. Widzowie, mamy to i przepierdalamy. Pysznie, zajebiście, kurwa. Utwórz podobną bitwę. Cwelu pierdolony. Let's go. Let's go, let's go. Nie, no ja się zaraz zdenerwuję, no. No nie wytrzymię, no. Co żeś ciulu, kurwa, robisz, Batmani? Jebani. Ty chuju złoty. No nie wytrzymię, za piętnastaka wjeżdżam tu na bitwę. Kurwa. Ja pierdolę. Jakieś jaja tu się w ogóle wydarzy- wydarzyły. Jakieś jaja się tu wydarzyły, no. Nie, no kurwa, to jest niemożliwe. No Stevie Jones napierdala jak pojebany. No Doug znowu wygrywa. Mamy jedenaście złotych. Przejebaliśmy każdą możliwą prawie bitwę z botami. Widzieliście to, widzowie, ja nie kłamię. Każdą pierdoloną bitwę przegraliśmy. Myślę, że jak Lucky Teddy nam nie pomoże. jedenaście złotych mamy. Tak sobie zrobimy, tak sobie zrobimy. Dodamy sobie wszystkie najchujowsze skrzynki. Jak Lucky Teddy nam kurwa nie pomoże, to rozpierdalam zaraz coś tutaj, nie wiem, fotel, fotel rozpierdalam normalnie. Ma teraz wsiąść ta bitwa i ja mam to w dupie. jedenaście dwadzieścia. jedenaście dwadzieścia. Cała, całe, całe moje saldo. Całe moje saldo, a buła już zdobywa na samym początku skina za cztery złote w skrzynce, kurwa, za złotówkę, nie? Czajcie to, kurwa. Czajcie to. Tak, ten za piątkę trafił, nie no, zajebiście, kurwa, bułeczko. Jebana w dupę. Oh my gosh.
No Tony jest w totalnej dupie na razie. Tony jest w totalnej dupie. Tu złotówka, tam złotówka. Zaraz się skończy bitwa i nie będziemy mieli nic, hopy. Nic nie będziemy mieli zaraz. Rozpierdol Tony, bo nie wytrzymie, no nie wytrzymie, no! No Buła wygrał wszystko ten jebany Buła. No widzowie, no i co ja mogę wam powiedzieć? Co ja mogę wam powiedzieć? Widzicie, jak to wygląda? Ja też widzę, jaka jest oglądalność tych filmów. No jest chujoza. Jest chujoza. Yy, w porównaniu do innych yy, tego typu. No i co mogę powiedzieć? No po pierwsze nuda, kurwa. I, i, i jeszcze kurwa przepierdalam. Nie mogę zrobić jebanej kosy na, na case hugu. Pojebane to jest. Dobra, pozdro sześćset, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Oj, dzisiaj było ciężko.